Witam serdecznie. Rzadko kiedy producenci przyznają się do błędów i nie mówię w tej chwili o zatajaniu jakichś danych czy oszukiwaniu, tylko o błędnych decyzjach marketingowych. 10 lat temu Honda zakończyła produkcję modelu HR-V, a dzisiaj wraca do niego, korzystając z tego, że my, klienci, wciąż za nim tęsknimy. Nowy HR-V ma być stylowy, sportowy i funkcjonalny. Sprawdźmy, jak to jest. Poprzednia generacja modelu HR-V, podobnie jak inne modele, które choć na chwilę zniknęły z rynku, wyprzedzała swoje czasy. Jeszcze przed 2000 roku nikt nie słyszał o słowie crossover, a stylistyka ówczesnego modelu trochę odstraszała konserwatywnych Europejczyków. Dziś, po przeszło 17 latach, zaczynamy doceniać tamten model. Nowa generacja, która wróciła po 10 latach przerwy, nie jest aż tak awangardowa jak poprzedniczka w tamtych czasach. Teraźniejsze HR-V bazuje na płycie podłogowej nowego Jazza trzeciej generacji i choć stylistyka nadal cieszy oko, to nie widzimy już tu nic aż tak nadzwyczajnego. Zamiast pudełkowatego nadwozia mamy jednak nakreśloną wyrazistymi liniami karoserię z opadającą linią dachu i ukrytymi klamkami tylnych drzwi. Z przodu mamy już tradycyjny dla Hondy duży grill ze sporym kawałkiem czarnego plastiku, po bokach widać szerokie lampy z elementami LED. Tył natomiast to duże klosze lamp oraz przetłoczenie w kształcie uśmiechu. Uśmiechając się, Honda HR-V upuszcza też oko do miłośników nadwozia typu coupé, obniżając optycznie górną krawędź okien i chowając klamkę tylnych drzwi w słupku C. Po podniesieniu maski widzimy ciekawą plakietkę na silniku Earth Dreams Technology, czyli Ziemia śpi i marzy o tym, aby po niej jeździły samochody właśnie z takimi silnikami. Tak przynajmniej myśli Honda. Ja myślę, że Ziemia śpi i marzy o tym, żeby po niej nie jeździły żadne silniki i żadne samochody, ale i tak Honda wsłuchała się w sny planety Ziemi i uznała, że wystarczą tylko dwa. Dwa silniki pod maską Hondy HR-V. Zresztą tradycyjnie Hondy nie mają zbyt szerokiej palety, ale jak zawsze dla każdego coś miłego, czyli coś dla miłośników diesla i coś dla miłośników benzyny. Fani diesla dostają wersję 1.6 o mocy 120 koni, fani benzyny 1.5 o mocy 130 koni mechanicznych i to jest właśnie testowana przez nas. Te 130 koni osiągamy dosyć wysoko, przy 6600 obrotów na minutę. Moment obrotowy maksymalny to 155 Nm, dostępnych przy 4600 obrotów na minutę. Maksymalna prędkość 187 km na godzinę. Do setki czekamy w wersji z CVT, bo właśnie taka wersja jest u nas. Oczywiście napęd tylko niestety naprzód, po 11,4 sekundy. Jeśli chodzi o spalanie, to tutaj Honda bardzo pozytywnie zaskakuje. 5,4 średnie spalanie, 4,8 w trasie, 6,2 w mieście, co oznacza, że nawet z 50-litrowym bakiem zajedziemy bardzo daleko, ponad 900 km.
Z punktu widzenia dwumetrowca w Hondzie HR-V miejsca na wysokość nie zabraknie. Tu mamy topową wersję wyposażenia, mamy więc w standardzie okno dachowe i wciąż jeszcze nad głową pozostaje mi tak za dwa palce wolnej przestrzeni. Natomiast jeśli chodzi o ustawienie kierownicy, mamy tu możliwość regulacji oczywiście w dwóch płaszczyznach, jak widać w całkiem szerokim zakresie, ale po ustawieniu takim, tak jak ja zwykle to robię, czyli maksymalnie do siebie, maksymalnie do góry, popatrzcie, że bez odrywania pleców od fotela, który w tej chwili jest ustawiony najbliżej jak się da, bo jeszcze bliżej bym mógł przesunąć, ale wtedy moje kolano już uderzy o plastik. Popatrzcie, gdzie jest zegarek, a gdzie jest kierownica. To powinno się jakoś tam spotkać bez odrywania pleców od fotela. Niestety tutaj albo kierownica powinna się odrobinę bardziej wysunąć, albo tu na kolano powinny mieć nieco więcej miejsca, aby dojechać bliżej i żeby ten zegarek z kierownicą się spotkał. W każdym razie minimalnie widzę pewien problem. Ja to rozwiązałem w ten sposób, że obniżam odrobinę kierownicę. W tej wersji to blokuję i wtedy jest już prawie dobrze. Także nie ma wielkiego problemu, a jeśli już, to tylko dla dwumetrowców, ale zaznaczam, że względem siebie kierownica i fotel nie ustawiają się aż tak łatwo. Jeśli chodzi o regulację, to wiadomo, mamy tu regulację na wysokość, mamy regulację kąta pochylenia oparcia. Niestety nie ma tu możliwości regulacji odcinka lędźwiowego, ale znalazłem taką całkiem szeroką regulację, jak widać, zagłówka zarówno na wysokość, jak i jak widać w tej płaszczyźnie, co takie częste nie jest, więc to jest całkiem przyjemne rozwiązanie. A teraz sprawdźmy, co tam widać i słychać z tyłu. Z tyłu natomiast sytuacja się trochę odwraca, to znaczy ja mam dość miejsca na nogi. Popatrzcie, tutaj fotel przede mną jest odpowiednio wyprofilowany, aby tu niżej mogły wejść kolana. Moje kolana, co prawda, tu są odrobinę za wysoko, ale i tak nawet nie muszą wchodzić, bo ja tu dwumetrowiec za dwumetrowcem bez problemu się mieszczę. Natomiast trochę gorzej jest z sytuacją z miejscem nad głową, bo ja tu nie mogę się wyprostować, ale to nie jest kwestia tego, że samochód jest za bardzo przycięty, że linia dachu opada i tak dalej, tylko chodzi o to, że to jest topowa wersja, do której w standardzie należy okno dachowe, które zabiera tu całkiem sporo miejsca. Zwróćcie uwagę, że jak usiądę na środku, czyli siłą rzeczy na miejscu wyższym niż to skrajne, to wtedy jestem w stanie się wyprostować, więc wyobraźcie sobie, ile miejsca zabiera ten dach. Także gdybyśmy tego dachu nie mieli, to tutaj z tyłu bez problemu możemy się rozprostować, nawet jeśli mamy 2 metry. I teraz tak, przeprowadziłem się na prawą stronę bez problemu, bo tu nie mamy jakiegoś wydatnego tunelu centralnego, więc możemy tu hasać w prawo, w lewo, czy siedzieć wygodnie na środku. Od strony różnych schowków tu mamy jeden, tu mamy drugi, w drzwiach mamy trzeci. Mamy też tu miejsce na kubeczek i to miejsce na kubeczek jest tu konieczne z uwagi na to, że w podłokietniku Takich miejsc nie ma. A podłokietnik no nie jest za duży, ale jest miękki, komfortowy. Nie ma tu też przejścia osobnego, specjalnego niestety na narty. Zwróćcie uwagę, że jak już skorzystamy z tego schowka i wstawimy tu jakiś kubeczek z kawą, to wtedy będziemy mieli trochę utrudniony dostęp do wyjścia 12 V, które tutaj również w tym miejscu się znalazło. No i na koniec nawiewy, których nie znajdujemy tu na środku, nie znajdujemy ich również na słupkach B. Jeśli chodzi o takie już zupełnie drobiazgi, no to mamy tu, jak widać, mocowania ISOFIX po prawej i po lewej stronie. Mamy tu LEDowe podświetlenie osobne na prawą i na lewą stronę. A jeśli chodzi o zakres regulacji zagłówków, tu z tyłu, to tu jest maksymalnie wsunięta wersja, tu jest maksymalnie wysunięta wersja, a więc zakres regulacji jest całkiem spory. Zajrzyjmy teraz do bagażnika Hondy HR-V. Bagażnika, który ma całkiem pokaźną pojemność, 453 litry pojemności, co zresztą widać w porównaniu do choćby Mazdy CX-3, o której wspomnę jeszcze później przy okazji porównania cenowego z konkurencją. Jest to ponad 100 litrów pojemności więcej. Popatrzcie zresztą sami, to co widzicie to już jest całkiem sporo, ale jeśli zajrzymy jeszcze pod podłogę bagażnika, to podobnie jak w Hondzie Civic Tourer, tu znajdziemy jeszcze drugi równie imponujący schowek. Niestety, tak jak w Hondzie Civic Tourer, nie da się tej podłogi bagażnika schować do tego schowka i uzyskać jeszcze większą łączoną pojemność, ale to już może za dużo szczęścia by było naraz. Zwróćcie uwagę, że jeśli chodzi o wykończenie tego bagażnika, to wszystko jest zrobione bardzo solidnie i starannie, ale zabrakło tu moim zdaniem jakiegoś haczyka na drobne zakupy. Wczoraj szukałem i niestety nic nie znalazłem. Znalazłem za to wyjście 12 V. Jeśli pytacie, zaglądając tutaj, gdzie jest koło zapasowe, to odpowiadam, koła zapasowego nie ma. Tu przynajmniej w naszej testówce jest, jak widać, zestaw naprawczy. Po złożeniu oparć tylnej kanapy uzyskujemy 1026 litrów. Możemy sięgnąć nawet stąd i uzyskujemy tu zupełnie płaską podłogę i zero jakiegokolwiek progu. Tu, jak widać, wszystko się ładnie układa, więc nie dość, że mamy ponad 1000 litrów, to jeszcze mamy zupełnie płaski i funkcjonalny bagażnik. Zwróćcie też uwagę, że ta płaska podłoga w bagażniku nie bierze się znikąd. Działa tu system Magic Seats, który widzieliśmy już wcześniej w Hondzie Civic Tourer. Popatrzcie, kiedy składamy oparcia tylnej kanapy, to siedzisko opada na dół i w ten sposób uzyskujemy tu płaską podłogę. Nie ma cudów, to wszystko musiało być zaprojektowane tak, aby to właśnie tak działało. To jeszcze nie koniec, bo możemy podnieść siedzisko do góry, a następnie zablokować go w ten sposób i wtedy uzyskujemy tu naprawdę całkiem solidną pojemność dodatkową, bardzo praktyczną, jeśli chcemy na przykład przewieźć, nie wiem, telewizor To proszę bardzo. To uzyskujemy tu bardzo funkcjonalną i praktyczną przestrzeń. We wnętrzu Hondy HR-V znajdziemy wiele elementów, które poznajemy z innych modeli Hondy, czyli przykładowo przyciski na kierownicy, sama kierownica, logika sterowania komputerem pokładowym, czy też system multimedialny, który widzieliśmy ostatnio, kiedy testowaliśmy Hondę Civic po faceliftingu. Widzimy, że jest to oparte na Androidzie. Oprócz tego jest kilka ciekawych rozwiązań, choćby taki potrójny nawiew. Możemy każdą z tych trzech części osobno regulować, przekręcać, czy też całkowicie zamykać. Mamy też konsolę centralną, która jest lekko obrócona w stronę kierowcy, jak widać, i ciekawie rozwiązany panel do sterowania klimatyzacją, który jest w całości, jak widać, dotykowy, ale zrobiony jest naprawdę bardzo dobrze i przyjaźnie dla kierowcy takiego nawet, który nie lubi właśnie dotykowych rozwiązań, tylko woli standardowe przyciski, czyli na przykład ja. Zwróćcie uwagę, że to wszystko naprawdę bardzo przyjemnie i łatwo działa, czyli nie musimy długo trzymać, nie musimy mocno naciskać, wystarczy lekkie i bardzo nawet szybkie dotknięcie, to zawsze reaguje. Akurat nie trafiłem dwa razy, <laughs> ale tu możemy też przytrzymać, to wszystko oczywiście odpowiednio reaguje, więc moim zdaniem to rozwiązanie naprawdę może konkurować ze standardowymi, klasycznymi, fizycznymi przyciskami. Oprócz tego możemy tu znaleźć całkiem sporo lakierowanego plastiku, który wygląda nieźle, aczkolwiek dosyć szybko się kurzy, znaczy wszystko może się szybko zakurzyć, ale tu na plastiku ten kurz niestety trochę bardziej widać. Mamy tu też całkiem sporo miękkich tworzyw, może to nie jest takie super miękkie, ale ładnie się ugina tu pod palcem. Tu jest fragment takiego właśnie tworzywa. Takie tworzywo znajdziemy też tutaj na boczkach. To też jest miękkie i przyjemne w dotyku. To schodzi nawet tutaj niżej, więc nie pożałowano tutaj miękkich tworzyw. Wyżej już troszkę pożałowano, bo tu jest zupełnie twardo, ale z kolei ciekawe rozwiązanie jest na drzwiach. Tu mamy tapicerkę materiałową, tutaj nie mamy tworzyw, nie mamy plastików i ta tapicerka tutaj biegnie aż do dołu, do podłokietnika, pod którym nie znajdziemy zbyt wiele pianki. Niestety to jest może parę milimetrów i niestety na dłuższej trasie to czuć. Po prawej stronie jest bardzo podobnie, może trochę inaczej rozwiązane, bo tu nieco w głębiej da się wbić, ale i tak to nie jest też jakiś wzór miękkości i komfortu. Zwróćcie uwagę na dwa miejsca na kubeczki. Są bardzo ciekawie rozwiązane. Ja to zaraz pozamykam to wszystko. Raz i dwa i widać tutaj jakby standardowe takie w miarę kieszenie. I teraz naciskamy tu przycisk z takim symbolem napoju i zwróćcie uwagę, co się dzieje. Jak widać, nasza kawa jest blokowana tu i dodatkowo podpierana jeszcze z tej strony, jak na przykład telefon komórkowy, niech tu udaje kawę, proszę bardzo, jest odpowiednio tutaj utrzymywany. No i dokładnie to samo jest tutaj po drugiej stronie, dokładnie takie same rozwiązanie. Myślę, że bardzo bezpieczne i bardzo praktyczne rozwiązanie. Podłokietnik możemy regulować przód, tył i możemy oczywiście go też otworzyć.
I pod nim znajdziemy jeszcze taką tackę i jeszcze jeden schowek. Jeśli chodzi o schowki, to w drzwiach znajdziemy jeszcze miejsce na niewielką raczej butelkę wody. Wątpię, żeby tutaj 1,5-litrowa butelka się zmieściła. Jeszcze taki dodatkowy fragment, na przykład na okulary. No i schowek przed pasażerem, który jest dosyć pojemny i jest tak rozwiązany, że cokolwiek tutaj dopakujemy, zawsze się tutaj schowa, nic nie zostanie zmiażdżone. Możemy też sprawdzić, jak to jest wszystko spasowane, więc test szarpania za uchwyt, uwaga. No jak widać, nie wydaje żadnych dźwięków, delikatnie się odkształca, generalnie zachowuje się jak najbardziej w porządku. No i warto jeszcze zajrzeć pod tą centralną część. Tu znajdziemy jeszcze jeden taki, no niech będzie, że schowek. Nie wiem, co tam można w nim przechowywać, ale widać, że jest tak wykończony, żeby cokolwiek tam położymy, żeby się nie ślizgało. Oprócz tego znajdziemy tu wyjście USB, HDMI i wyjście 12 V. No i na koniec jeszcze taka wisienka na torcie. Otóż dowiedziałem się o tym niedawno. Jeśli chcemy na przykład zwiększyć z jakiegoś powodu widoczność tutaj do przodu na godzinę pierwszą, to możemy odwrócić lusterko, przechylić go tak do przodu i mamy lepszą widoczność. Nie wiem, jaka musi być sytuacja życiowa, kiedy to się przyda, ale załóżmy, że może się kiedyś przydać. W każdym razie taka opcja również jest. Możemy też zajrzeć tutaj, znajdziemy tu oczywiście podświetlenie, więc myślę, że samochód jest jak najbardziej przemyślany, dopracowany i no całkiem widać, że ktoś chciał wprowadzić tu jakieś niestandardowe rozwiązanie, tak jak na przykład ten potrójny nawiew, i to się niewątpliwie udało. Porównanie plastików na drzwiach tym razem akurat nie ma sensu, bo z przodu mamy taką samą materiałową tapicerkę jak i z tyłu. Możemy porównać na przykład podłokietniki. Tu jest tak parę milimetrów pianki średnio miękko na dłuższą trasę. Tu natomiast z tyłu mamy dokładnie to samo, więc nikt tu z tyłu na niczym nie oszczędza. Do Hondy HR-V przesiadłem się z samochodów, które miały po 200, 300 prawie koni i szczerze mówiąc czekałem już na takie auto, które będzie nieco bardziej spokojne, nieco mniej sportowe i emocjonujące, żeby też pojeździć tak trochę wolniej. No i takie auto właśnie przyszło. Auto, które nie oczekuje nic sportowego i też nie daje jakichś wielkich sportowych emocji, no bo co tu można mówić o silniku 1.5 130 koni i CVT. Ta właśnie CVT, która nie daje jakichś mega sportowych emocji. Ale wiecie co, pierwsze kilometry przejechałem po przesiadce z sportowego auta tym autem i naprawdę miałem banan na twarzy. Wreszcie, wreszcie auto, które jeździ bardzo płynnie, rusza bardzo płynnie. Nawet jeśli mocno wcisnę gaz, zacznie przyspieszać, Narobi przy tym hałasu, nie zrobi przy tym jakiegoś masażu pleców, ale zrobi to bardzo płynnie. Jakbym miał cały czas kawę w ręce, to ta kawa nawet by się nie rozlała, nawet by się pewnie lustro płynu by się nie poruszyło, bo cały czas tu w samochodzie panuje spokój. Oczywiście ma to swoje wady, te 130 koni z tego silnika to są dostępne gdzieś w okolicach 6500 obrotów, czyli gdzieś tuż przed czerwonym polem. Więc na dobrą sprawę możemy mówić, że w większości sytuacji pod prawą nogą nie mamy wcale tych 130 koni, ale pytanie, czy one są tu w ogóle potrzebne. To jest samochód nastawiony na komfort. Głównie za sprawą skrzyni biegów, która naprawdę nie daje w ogóle czegoś takiego jak zjawisko szarpania. Tutaj musimy szarpać nie wiadomo jak, kopać ten gaz, a on i tak jedzie płynnie. To jest oczywiście, można by uznać równie dobrze to za wady skrzyni CVT, że one są takie aż za spokojne, ale jeśli ktoś chce spokoju, to to jest właśnie samochód dla niego. Również zawieszenie zostało zestrojone tak, że ten samochód daje dużo komfortu i połyka wszystkie nierówności, studzienki, tory tramwajowe z wielką gracją, a jednocześnie to jest fajny kompromis pomiędzy samochodem, który jest komfortowo zawieszony, a samochodem, który potrafi też na szybszym łuku jakoś tam skręcić i zachować się bardzo przewidywalnie i neutralnie. I taka jest właśnie Honda HR-V. Zaprze się na szybszym łuku, tam jakoś się amortyzatorami i złoży się i naprawdę pojedziemy bez jakiegoś wielkiego stresu. A widzę, że tutaj jak zwykle stoją. Mam nadzieję, że nikogo nie złapią <laughs> i wszyscy będą jeździć grzecznie. W każdym razie, jeśli nawet chcemy zrobić coś naprawdę szybszego, czyli nie wiem, jedziemy 50, 60, robimy taką szybką zmianę prawo, lewo, jakiś taki test łosia. Tu akurat myślę, że nikt nie jedzie, jedziemy 50, policja patrzy w drugą <laughs> stronę. Raz, dwa. No cóż, słyszałem statyw w bagażniku, ale jeśli chodzi o samochód, wszystko poszło tak jak należy, czyli on się przychylił trochę bardziej, bo on jest komfortowo zawieszony, ale to nie jest zachowanie, które sprawia, że nie wiemy, co się za chwilę stanie. To jest bardzo przewidywalne mimo wszystko zachowanie. Potem jak on się delikatnie przychyli, on się zaprze i wykona ten manewr tak, jak tego chce, bez odwoływania się do wsparcia elektronicznego. To jest właśnie fajne w tym aucie, że trzeba naprawdę jechać gdzieś tam w okolicach 60 plus i zrobić taki ostry manewr, żeby on zaczął łapać tam kołami i stabilizować nadwozie, bo w okolicach tych miejskich prędkości on jest w stanie naprawdę bardzo poprawnie wykonać każdy, nawet bardzo ostry manewr, bez odwoływania się właśnie, bez angażowania tych systemów Stabilizacji toru jazdy, mimo że przede wszystkim jest komfortowy. Więc jak dla mnie połączenie bardzo dobre, choć oczywiście nie daje jakichś sportowych emocji, ale umówmy się, każdy, kto kupuje 1.5 130 koni gdzieś w okolicach Czerwonego Pola plus skrzynię CVT, to będzie myślał chyba o czymś innym, nie tylko nie o sporcie, tylko właśnie o spokojnym, komfortowym podróżowaniu, które zresztą nie będzie zbyt wiele kosztowało, bo samochód nie pali jakichś nadmiernych ilości paliwa, i podróżowaniu, które potrafi czasem dać w kość, jeśli chodzi o hałas, co prawda, ale jeśli będziemy jeździć w mieście, to nawet się o tym nie dowiemy, bo normalnie jak jeździmy po mieście, to obroty silnika są w okolicach 1200, 1500, jak mocniej nieco dociśniemy, to się zrobi z tego 2. Jak przestawimy skrzynię biegów w tryb sportowy, to wtedy od razu wchodzimy na 2,5 i od 2,5 w górę startujemy, czyli 2,5, 3. Jeśli mocniej dociśniemy gaz i zrobimy taką redukcję, się z tego robi 3,5 i silnik już słychać, zaczyna to żwawo dosyć przyspieszać, ale wszystko jest jeszcze ok. Ale jeśli, nie daj Boże, wciśniemy to tak w trybie kickdown, wtedy on się wkręca na 4, 4,5. Słyszycie to? To już jest silnik, który mówi: nie, nie, ja wiem, że tam gdzieś wyżej jest mój maksimum 130 koni, ale proszę, nie chcę tam. To już jest dosyć głośny silnik. Tutaj widać, że nikt nie przewidywał, że będzie ten samochód jeżdżony właśnie w tym trybie. Tam w okolicach 6,5 tysiąca obrotów, więc jest dosyć głośno, ale uwaga, jednocześnie nie towarzyszy temu niestety jakiś mocny masaż pleców. To jest, jeszcze raz mówię, samochód, który nie jest stworzony po to, żeby dawać sportowe emocje, tylko komfort, a to robi fantastycznie. Cennik Hondy HR-V zaczyna się od 77 tysięcy złotych i dostaniemy w tej cenie podstawową jednostkę benzynową, czyli 1.5 130 koni i podstawowe wyposażenie oznaczone przez Hondę jako komfort. Jeśli chcemy dopłacić do droższej wersji Elegance, to zapłacimy dodatkowe 7 tysięcy złotych, a więc zapłacimy 84 tysiące złotych. Topowa wersja nazwana Executive kosztuje 96 500 złotych, a więc jest od Elegance jeszcze o 12 500 złotych droższa. Do tych dwóch droższych opcji wyposażenia możemy dopłacić jeszcze 5 tysięcy złotych za automatyczną skrzynię biegów CVT. Silnik diesla startuje od 86 tysięcy złotych i podobnie jak w wersji z silnikiem benzynowym, kolejna wyższa opcja wyposażenia wymaga dopłaty 7 tysięcy złotych, a topowa 12,5. W ten sposób w topowej wersji z silnikiem diesla lądujemy przy kwocie 105 500 złotych. Zwróćcie uwagę, że w przypadku silnika diesla nie ma możliwości dokupienia skrzyni automatycznej. Tak jak wspomniałem przed chwilą, Honda nie należy do najtańszych producentów, dlatego też porównanie cenowe nie wyjdzie zbyt kolorowo, ale miejmy to za sobą. Do zestawienia wziąłem trzy samochody: Jeepa Renegade, Mazda CX-3 i Suzuki Vitara. Przypomnijmy, 77 tysięcy złotych i 130 koni. I tak Jeep Renegade ma 110 koni i kosztuje 70 tysięcy złotych, więc 7 tysięcy złotych Taniej, choć 20 koni mniej. Z kolei CX-3 ma 10 koni mniej, ma 120 koni, ale kosztuje 67 tysięcy złotych, a więc już 10 tysięcy złotych mniej. Z kolei Suzuki Vitara kosztuje 62 tysiące złotych, też ma 120 koni, a więc 15 tysięcy złotych mniej. A co z tym najdroższym biegunem najlepiej wyposażonych modeli? No cóż, przypomnę, ten kosztuje 105 500 złotych za wersję z silnikiem diesla i napędem na przód. Jeśli popatrzymy w kierunku Vitary, to kosztuje ona 103 tysiące złotych, CX-3 również podobnie, ale uwaga, to są samochody z napędem na 4 koła. Podobnie Jeep Renegade, który co prawda kosztuje 126 tysięcy złotych, ale to już jest samochód w pełni wyposażony na teren z reduktorem i tak dalej. Tak czy inaczej, cała trójka ma napęd na 4 koła. W tym przypadku nie możemy go dostać nawet za dopłatą. Wynika to prawdopodobnie z tego, że musiałby być zestawiony z nieco mocniejszym silnikiem, który niestety na naszym rynku nie jest oferowany. Honda już kilkanaście lat temu pokazała wszystkim, jak może i jak powinien wyglądać crossover, potem przestała go produkować i po 10 latach nowa koncepcja HR-V wraca do nas. Ja na początku zapytałem, czy jest to samochód funkcjonalny, sportowy czy stylowy. No, bez dwóch zdań jest stylowy, jest również bardzo funkcjonalny, jak zresztą widzieliście. A czy jest sportowy? No cóż, brakuje to trochę nieco mocniejszego silnika. Na razie mamy silniki o umiarkowanej mocy i pojemności, ale w przyszłości, gdyby taki silnik doszedł, to mielibyśmy i więcej mocy i przy okazji ten brakujący wciąż napęd na 4 koła. Ja tylko dodam, że brak tego napędu wcale nie oznacza, że ten samochód będzie miał jakikolwiek problem ze sprzedażą, mimo nawet wyższej ceny, bo pamiętajcie, Hondy nigdy nie były tanie, a zawsze dobrze się sprzedawały. Otóż większość badań mówi to samo. Klienci kupują auta z silnikami o właśnie takiej mocy i z napędem na przednią oś, czyli dokładnie pasujące do Hondy HR-V. Kilka osób zapytało, czy ten samochód daje radę w terenie. No szczerze mówiąc, z napędem na przednią oś to nie jest auto terenowe, nie ma co się łudzić, a z drugiej strony 18,5 cm prześwitu, przynajmniej w wersji z silnikiem benzynowym, pozwala nam w takim lekkim terenie, jaki akurat w tej chwili mam przed sobą, poradzić sobie przejeżdżając po głębokich koleinach, czy przejeżdżając przez nieco głębsze dziury, bez zahaczania podwoziem o kamienie przykładowo, więc za chwilę mam zamiar to zademonstrować.
Jak widać, niezbyt trudne warunki, ale niezbyt równa droga, głębokie kolejny, jakieś rozjeżdżone, suche kolejny, które trzeba pokonać raz wzdłuż, raz w poprzek. To jest dokładnie miejsce, w którym samochody z napędem na jedną oś, ale z wyższym przyświtem doskonale dają sobie radę i tym się różnią od innych osiek, które jednak są niżej zawieszone i w takich warunkach by sobie nie poradziły. Może to nie jest to samo, co Discovery tam dalej, ale też wróciło na asfalt. Cieszę się, że Honda powróciła do produkcji HR-V i jeszcze bardziej się ucieszę, jeśli się zobaczymy w kolejnym filmie. Dzięki za obejrzenie, pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia.